Dobra, zmierzam właśnie na Orange Video Fest. E, w oddali widzę, kto to jest? To ten głupek. <laughs> Powiedz coś do mikrofonu.
Mówię coś do mikrofonu. Słuchajcie, jedziemy na Orange Video Fest by Life. Pierwszy raz chyba to powiedziałem dobrze.
Right here, right now, all my feelings and thoughts pulled out. If we only can have tonight. I don't wanna waste no time. It's okay with me if it's all there will ever be. I stay awake just to watch you sleep, alright. And I don't wanna waste no time. Are we done before we even started?
Bo się napijemy.
Kręcę was.
Co ma?
Kręcę was.
Co ma?
Kręcę was.
A, słyszałam, ręce masz.
Całujcie się.
Then I don't wanna waste no time. I don't wanna waste no time. No, I don't wanna waste no time. I feel how it's coming on, the end with the break of dawn. But your breath is the perfect song, alright. I don't wanna waste this high. Soon I'll be stuck at home with your number stuck in my phone. Wanna see if like me you were all alone, but it's all just a waste of time. Are your thoughts on me like my thoughts are on you? I wanna be the one that you choose.
Nie podoba wam się.
A idziemy zobaczyć.
Mniam fit jedzenie.
Słuchajcie,
Fit jedzenie.
trzy razy nagrywał, że idziemy coś zjeść i teraz kajzerkę pokażę.
Już się udławiłem prawie.
Ej, ja nie jem białych bułek.
Mamy jedzenie.
Ale zjem, bo jestem głodna.
Zobaczcie, tak wyglądają spotkania, wszyscy przy telefonach. <laughs>
Nie, ja trzymam jak...
Nie, Win trzyma długopis, no też można. A Ada nawet w ogóle nie słucha.
To ogląda porno.
Nie. Get slowly, get slowly. Nie wiem, czy to jest get slowly. Ej, idziemy, Ada?
No.
Dobra, patrzcie, gdzie jesteśmy. W stanowisku Mediacraftu! Mediacraft! Mediacraft!
I don't wanna waste no time. No, I don't wanna waste no time. I can't let you go. I can't let you go.
Tą rundkę. Jakieś tam autografy i zdjęcia. Później na obiadek z Luką, Bartim and Andziaks. A później do łóżka.
Wszyscy razem.
To zjemy na pewno.
Słuchajcie, nie wiem, czy ten... Czy...
Na stacji benzynowej?
E, słuchajcie, idziemy coś znaleźć e, do jedzenia. Bo niestety, ale tam nie jesteśmy w stanie nawet zjeść, bo nas atakuje czterdzieści tysięcy ludzi.
Ja nie ogarniam i w ogóle jeżeli byłam smutna, to
I tak. O, idzie z nami model, proszę.
Zdjęcie, wiecie.
Nagrywam, nie wiem, czy wiecie.
A, czekaj, teraz też nagrywasz?
Tak. O, Andziaks też idzie. Dzień dobry. <laughs> Generalnie Adeczka ma jakiś atak śmiechu. Bezgłodna. O, proszę.
Patrz, patrz, obczaj się to, nie otworzyło się wejście do klientów. Przykro mi.
Saying words ain't easy. I know.
Powiedzcie, kochamy Anielkę, bo jej dzisiaj nie ma, to jej się miło. No, z racji tego, że kanał fitdevangel robi się urodowy, zrobimy teraz szybkiego mini haula. Proszę, co ty masz? Skąd są te e, zawieszki?
Rebecca Stella.
Rebecca Stella. Dobra.
To też Rebecca Stella.
Schodzimy niżej. A to?
A to nie wiem.
A to nie wiem, znacie tą markę.
I, Nike.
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 A torba?
Torba, nie wiem.
A, czyli to, co nie wiem, pewnie na jakimś targu kupiła, albo w Tesco.
<laughs> W Biedronce.
W Biedronce.
I włosy jeszcze. A i tu okulary z Dressling.
I... Trustling. A dużo się osób pyta o te okulary, więc dobrze powiedziałaś.
Dressling.
Dressling kropka com.
Dressling kropka com. Dziękuję wszystkim, którzy przyszli na Orange Video.
Ile rozdałaś autografów i zdjęć?
Jeden.
A, ode mnie, znaczy dla mnie.
Taki Turson przyszedł i ja mu się podpisałam.
Bo wiecie, ja jestem jej największym y, fanem. Co ty robisz? A, jogging, alright.
Fit!
Fit. No tak.
Ooh, hey. You're playing with the fire. If we don't stop, if I don't go, I've been left alone every night when you go. I'm sitting by myself, going crazy like all the time. If we don't stop, if I don't go, I've been left alone every night when you go. And I hope you realize you're playing with the fire. Playing with the fire. You say that you don't need me. You say let's take things slowly. I hope you realize you're playing with the fire. I know what heartbreak feels like. I know I've shed some teardrops. I've been here before. You have done it now, left me on the ground. This is it. You were mine. You were mine. You were mine.